I mam jeszcze do przekazania kilka takich typów, jeżeli chodzi o użycie oleju zewnętrznie, oleju rycynowego. Proszę Państwa, tutaj kumuluje nam się możliwość jego wykorzystania. Możemy smarować ciało tym olejem, możemy go dodawać właśnie do kremów, do mleczek, do ciała, jak powiedziałam już wcześniej, ale samo najważniejsze i najlepszy efekt daje wtedy, kiedy robimy kompresy. Wielokrotnie oczywiście na dane części ciała, na miejsca projekcyjne naszego problemu. I ważne, aby miejsce przygotować zawsze roztworem z rozpuszczonej sody, czyli zlasowanej dokładnie sody, a po kompresie to miejsce umyć, aby nie nastąpiła reabsorpcja. I co jeszcze jest bardzo ważne, miejsce przygotowane na kompres krótko przed spryskujemy DMSO, tak aby nam się lepiej wchłaniał, aby jego efektywność była lepsza, bo przecież tego oczekujemy, prawda? I co jeszcze najważniejsze, przy różnych problemach zdrowotnych, już konkretnych, na przykład tarczyca, na przykład piersi, macica, czy są to gangliony, czy są różne inne problemy, na przykład stawowe, możemy używać konstelacji, czyli mieszanek. Mieszamy wtedy olej rycynowy z ziołami szwedzkimi bezalkoholowymi. Możemy mieszać z oliwką magnezową, dokładnie zrobić taką emulsję. Proszę Państwa, jest to bardzo efektywne, przede wszystkim jeżeli chodzi o tą wypowiedź na stawy. Spróbować możemy wszystkiego. Co najważniejsze, jesteśmy sami dla siebie lekarzem i to w taki prosty sposób i tak tanio. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani tym tematem i nie tylko, to zapraszam Państwa po więcej informacji na grupy, na Telegramie, na Facebooku. Plazmoterapia i medycyna informacyjna. Tymi rzeczami zajmuję się już prawie 30 lat. Natomiast na YouTube macie Państwo gotowe filmy dokładnie z BHP, jak co użyć i więcej informacji, bo być może poszukujemy jakiegoś rozwiązania, które mogłoby być wykorzystane, no i oczywiście zrealizowane w warunkach domowych. Zapraszam.